Nie. Cześć chłopaki. E, słuchajcie, czy to pierwsza taka okazja, że jesteście na wolontariuszami w naszych sztabkach?
E, Dla mnie jest to moja pierwsza e, wizyta w tym roku i pierwszy raz w ogóle uczestniczę jako wolontariusz e, w sztabkach, tak.
Dla mnie również pierwszy raz.
A jak się o nas dowiedzieliście? Dlaczego się p- zdecydowaliście przyłączyć?
E, Ja nie tylko jestem wolontariuszem tutaj w sztabkach, ale jestem wolontariuszem e, w sztabie Den Haag, więc poprzez moich znajomych e, z wolontariuszy dowiedziałem się o tym tak wspaniałym wydarzeniu, dlatego tutaj uczestniczę w tym roku.
Ja osobiście śledzę, śledzę wasze, wasze e, e, so, nie, wasze mm, działania od początku, odkąd zaczęliście istnieć. I tak się stało, w, nadarzyła się okazja, chciałem się sprawdzić właśnie w wolontariacie, chociaż działam w wolontariacie em, w innych, w innych e, sferach, ale, ale
A jakie role dzisiaj tutaj pełnicie?
E, Dla mnie jest to e, bardzo prosta, służby porządkowe.
służba porządkowa.
Okej. No to słuchajcie, nie będę wam zawracała tutaj więcej czasu.
Lecimy.
Pilnujcie wszystkiego i dzięki bardzo za pomoc.
Hejka.